Dobra, widzowie, to jest druga część tej przygody. Co to robi? Rainbow Apple. A! Daje losowe efekty, dobra. To akurat się przyda. A na ile? A, po 30 sekund. Dobra, no to git. Może seta uzbieram. Nie, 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 nie chcę tego już. Albo dostanę Fire Sword. Co to jest? Klata! Projekt. Mi, że to jest to. Ochrona i 30%, że nie dostanę fajerką. Ty, to jest git. O, widzę właśnie typeczka, który dzisiaj ma pecha. Ojeju, co to było za combo? A to jest mój. Butów nie mam. Ona miała buty, ona też nie miała butów. Hihi. Miała też diamentowy swordzik. Aha, okej. Frozeman. Co? A, on się nawala z innym Frozemanem. Okej. No to żaden Frozeman nie przeżył. Speeda. Szybko sobie zjem jeszcze jedno. Oddychanie. A jeżeli macie jakieś pomysły, to mogę nawet challenge robić na tym. O. Dobra. Żelazny mieczek. Czajnowe portasy. Mam już. Ej, dobra, widzowie, ja ich walę. Widzę jednego już. Gaga. O, dobra, tu jest problem. Dostałem naprawiony diamentowy miecz. Spok. I tak nie używam lawy. Ty masz buty! Ja cię muszę! Buty miał. Miał lepsze portasy, miał żelazne. Widzowie, mamy! Jej, o ty wiedźmo. Skończył ci się. Mhm.
Auć. Mhm. Ała. Ej, bo ja zginę, widzowie. Potato! Daj mi potato. Jej, mam gorącego ziemniaka. Hot potato. Wiemy już, co to robi. Dobra. Nie, nie może być tak zawsze pięknie. Okidoki. Aha. Prawie. Prawie, żem zginął se. Dobra, wylewamy lawę i niech to się... Ta wełna niech się sfajczy. To się fajczy. Dobrze, dobrze. Dobra. Tyle wystarczy, aby to podpalić. Nie, nie wystarczy, dobrze. To zostawiam tu lawę, nara. I lucky bloków. Farma, nie. Woda! Dobra, rozwalam już tą wodę. O co? Czekaj, jakbym był tu? O! To ja się mogę tepać. Widzowie! Idziemy szukać. O! Ła. Nie to. Ma tu żarcie. Czekaj, co ja mam? Ja mam buty, tylko potrzebuję żelaki. Pali się! Pali, pali. Auć. A, zamienię sobie, będę mieć naprawione. Jemy. A, ktoś zginął z nas. Co jest? Dobra, ja go szukam. Muszę mu tak robić. Pa, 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 pa. Czy tu on jest? Widzowie, jestem najgorszym. Jestem takim nubem. Nie wierzę. Jestem takim nubem. Dobra, widzowie, dajcie mi jeszcze jedną szansę. To, co zrobiłem, to już zapomnijmy o tym.
Ła! O! O! Dzięki. Okej. Nie, ja nie będę... Ja muszę coś dostać. Dobra. To mi w niczym nie pomoże. To trochę mi pomoże. Nie, weź to, to i to. No banie dropnął. Ja kurczaka. O, Frozman! Nawalaj, ała! Frozmanie, nawalaj w go! A! Nie, no kurczę, widzowie! Musimy jeszcze raz, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. Bo ja spadam se i potem wszystko gra. Hej, jej. Co jest? Co to było? Hopa! Bum! Myślałem, że mu zabrałem siekierę. Tak, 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 daj. Jest! Rzucam slajmami. Hopa! A nie, to jest to. Jej, zginął w lawie. Stary, bo ty też zginiesz <laughs> zaraz. A, tu ktoś zostawił czerwonego. O, wow, widzowie, myślałem, że to jest ten fałszywy kamień. Daj to. Craftingi. Żelazo potrzebuję. Jest. Ona go nie zabiła! Zginę. Myślałem, że ona go zabiła. No to super się dowiedziałem. Ty, bo oni znowu wszystko kradną. Nic nie będę mieć. A nie, dobra, będę mieć. Dobra. Ej, co jest? Naprawdę. Ja, widzowie, nie mogę wygrać. Widzowie, jesteście za dobrzy. Musicie przestać być takimi spoceńcami. Ło.
Jestem. Żelazny mieczek, dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, to żelaznym walimy w to. Różdżka Blaze'a, super. Mogę przerobić na ogień. Nie, dobra, ja uciekam już. Ła! O ty mały slime. Pakt krwi, e! Ty mały! O ty mały. E. O ty mały. No serio, widzowie, widzicie to? Z dwóch stron we mnie. Szans nie mam. Hopa, widzowie, lecimy. Jak coś, jestem na innym koncie. Jestem na bajanku teraz. Au! Dobra. Dobra. Ja już praktycznie wszystko sprawdziłem, dobrze. Ja sobie idę. Wy się bawcie tam. Aha, Blaze'a. Dostałem ten miecz. Z ostrością. Aha, i dostałem taki miecz. Dobra. Mam już dosyć dostawania tych mieczy. Naprawdę dostałem łuk z lodem. No oni się świetnie bawią. Nie da się tu dostać. Co jest, widzowie?
Nie, nie mogę. Lagi mam, bo oni jakieś lucky bloki z partyklesami dostają i mi laguje serwa. A, jedna osoba, jedna osoba, jedna osoba, jedna osoba, jedna osoba. Ała. Jej! Dobra. No nie mówcie mi, że miecza nie będę mieć. Łapka! Tu jest pełno lucky bloków niebieskich. Taka duża szansa. Explode. Notch. Galoty. Mięso jakieś. Klata. Kusza, kurcze. Miecza nie mogę. Nie, dobra. Aha, okej. Explosion! A! Explosion! Pomóż mi, pomóż! Ja miecza nie mam. Jest tu coś? Kupę jest. A, ja mam tam klatę przecież, dlatego nie mogłem tej żelaznej. Zostaw mnie! <laughs> Widzowie, nie da się tu. Dobra, zabiłem go. Łapką. Mamy miecz. Nic innego tu nie ma. Mamy złoty miecz. Jestem bogaty. O, ktoś tu spadł. Ja go gonię. Widzowie, ja go dogonię. Dla was. Dla wszystkich! Jest! Widzowie, udało mi się. A, slimy mnie gonią. Hełm widziałem tu. Patrzcie, widzowie, hełm. Ja w ogóle mam nocza. Jak będę ginąć, to nie zginę, bo mam nocza.
Frozen Cook. Prawda? Ale mam explosion! O! 5! Mam siekierę. Nie, nasz zginął. Zostaw! Ty! Yes! Explosion! O nie, nie mogę. Explosion! O ty mały. Explosion! O nie, nie mogę. Ała! Explosion! Lejemy, widzowie, i wciskamy się w niego. Hopie, chodź tu, chodź tu. Czy on myśli? Jestem na gapie. Znaczy na noczu. Jest, widzowie! Rozwaliliśmy go. Jesteśmy najlepsi. Widzowie, jesteśmy razem niepokonani. Kurczę, cały czas słyszę wybuchy. A i widzę typa. Ostatniego. Mam full seta, mogę w niego jechać. Jeszcze mam dwa dodatkowe serca z nocza. O nie, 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 nie. Aha. To jest ten. <laughs> Jest, widzowie, wyszło nam. Jednak da się wygrać, jak się ma seta. Ale Fire Sword i tak jest dobry. I tak. I tak Fire Sword jest w sobie tak broken. Regeneracja. Mhm. Ile? Ostrość 1. Kurczę. No i ważne, że przynajmniej jest coś. Buty! Mamy już galoty, buty. Nie! Dobra. Będę mieć z tego miecz, z hełm. Dobra. Crafting. Hop. No i hełm.
Idziemy, idziemy, my, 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 my. Ej. Idziemy, my, my, my. Idziemy. Degeneracji. No rozwal! No! Jezu. Się. Widzowie, wy jesteście mądrzejsi. Prawda? Jakie ma... O kurczę, lepsze buty. Daj buty. Dobra. O, pokazują mi, gdzie są gracze. Tu mam to. Dobra. O ty, tęczowy! Znam cię! Jest, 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 jest! Nie jest! No naprawdę, widzowie, widzieliście to, co on zrobił? On skoczył na mnie, tak. Ha! Tak, ha, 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 ha. Wygrałem z wami. No. Pokonał nas! Tak nie może być. Dlatego teraz my go! Ło, mam mleko, jak dostanę jakiś efekt. Uff! Tak! Diamenty! Diamenty! Daj więcej! Diamenty! Widzowie, mamy diamenty. Jest tu więcej diamentów? Żelazo. Diamenty chcę. Diament! Diament! Tu będzie diament. Tu będzie diament. Tu będzie diament. Tu jest diament! Diament! Tu będzie diament. A co to jest? Diament! Op. Diament! 8. Oczywiście nieprzepalony dostaję. Ja nie chcę Blaze'a mieć. Widzowie, 8 diamentów! Jest, mamy klaty. Bum. Diamentowe. Diamentowe. Ej, nie chcę takiego skórzanego. Diament. Ej, bo tu jest żelazo. Każda ruda to jest na wagę złota. Bo potem może mi się to przydać, na przykład o. O, tak, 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 tak. To ja bym chciał. Bo to jest przepalone. Przypalone. Nie! Widzowie! Dobra, ja mam na chwilę, widzowie, przerwę.
Dobra, widzowie, wróciłem. I teraz idziemy z koksem. Po tej rundzie kończymy i odpalamy normalne minigierki. A potem robowice. Let's go! I rozbudowa wiosek. Jej! Su! Pych! O nie, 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 nie! Nie chcę z nim! Nie chcę z tym! Nie chcę z tym pierdkiem! Nie chcę z tym wypierdkiem. Jestem u góry! Nara! Wypierdek mnie goni. Nie. Nie. Jestem uratowany. Nie! Bije mnie! Let's go. O, szybkie poduszy. Nara.